Dzisiaj w barwach Zakonu Cysterskiego i rycerz Króla Polskiego, ponieważ będziemy teraz sprawdzać barwy bojowe braci rycerskich, braci krzyżackich i Rycerstwa Polskiego. A umiejętności bojowe oceniać będzie finalny Adama Pierwszego. Po lewej stronie od Jędrzeja mamy braci zakonnych Zakonu Nasz Stanisława Jagiełły.
Dobra, widzę grot. Będę wyciągał. Czekajcie. Ciężko jest. Muszę wyszarpnąć. Dobra, wyszarpnięte. Dobra. Dobra.
Na bok, na bok podajcie, na bok podajcie.
Musiałbyś wyłączyć tele, ten. Posłuchaj samochód. Gdzie one są?
Tam.
A, i tutaj też są.
I tam się podrywa do lotu też żuraw.
A tutaj mamy żurawie. Sławek uwielbia ten dźwięk, który one wydają. Przed chwilą leciały trzy, ale nie zdążyłam wy- wyjąć.
Tam jeszcze są dalej.
Nie zdążyłam nagrać. O, słyszycie? O, tam coś leci.
Klęgor żurawi. Żurawie łączą się w pary na całe życie.
A my właśnie wracamy z Malborka i zobaczyliśmy, jak te żurawie lecą i e, ponieważ Sławek bardzo lubi, no to stanęliśmy chwilkę, mówię, może nagram, ale kurna, nie chcą lecieć teraz. Jakby tam je spłoszył, ale nie chcemy płoszyć.
Tam podjedziemy bliżej, wiesz?
Bo jest taka, wiecie co, oaza spokoju. Jest coś pięknego w ogóle.
Tam się podrywa do lotu.
Droga cudowna, gdzie?
Podjadę bliżej.
Cześć, dzień dobry kochani. Wpadłam tutaj na górę, żeby dograć końcóweczkę tego filmu, ponieważ dopiero wróciliśmy, dosłownie półtorej godziny temu wróciliśmy z Malborka. Byliśmy tam w kilka godzin tak naprawdę, bo wyjeżdżając z domu o godzinie ósmej, tam byliśmy na miejscu przed drugą, ale zatrzymywaliśmy się jeszcze w dwóch, trzech miejscach. Nie nagrywałam Wam relacji z tych miejsc, z tych zamków, bo, bo mówię, będzie za dużo i to takie, wiecie, wiecie, będzie niespójne. A tak naprawdę celo, celem tej wyprawy, królem tej wyprawy był Malbork, zamek w Malborku. Tam trwała trzydniowa impreza, jeszcze do tej pory chyba trwa, no bo to dzisiaj jest niedziela. I są różne inscenizacje, jest nocne zwiedzanie, które zaczyna się od dwudziestej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści. I takie grupki, wiecie, po trzydzieści osób wpuszczane są co piętnaście minut. Bardzo, bardzo fajnie. Ten, ta pierwsza część filmu, którą oglądaliście, to właśnie było, jak żeśmy pojechali od razu do Malborka i zakwaterowaliśmy się w bardzo fajnym pensjonacie. Polecam, polecamy Wam serdecznie, bo to było u tej samej pani, która, u której w ubiegłym roku żeśmy wynajmowali. To był, zdaje się, apartament u Blanki, ale jeżeli ktoś będzie zainteresowany, ja tam nie, wiecie, nie, nie robiłam, nie kręciłam znowu tego apartamentu, bo w ubiegłym roku kręciłam, więc mówię, nie, nie będę drugi raz. Więc zostawiliśmy bagaże, zjedliśmy cokolwiek i polecieliśmy na zamek. A ta druga część to właśnie było nocne zwiedzanie, gdzie były te inscenizacje, gdzie były, powiem Wam, że to tak było fajnie zrobione, tak fajnie było pomyślane, że naprawdę siedemdziesiąt złotych od osoby to jest bardzo niewiele za zwiedzanie z przewodnikiem. Mieliśmy bardzo fajną panią Danusię, która naszą grupę oprowadzała.
Yy, po-, powiem Wam, że to było takie z jajem i takie, i takie mm, przemyślane po prostu, przemyślane na tyle, żeby zainteresować te półtorej godziny uczestnika wycieczki. No naprawdę rewelacja. Tam widzieliście różne inscenizacje, które się odgrywały, znaczy oni odgrywali, ci aktorzy, którzy odgry-, odgrywali to co piętnaście minut, jak przychodziła nowa grupa, więc oni musieli kilka razy to samo odegrać i to tak fajnie wyglądało, tak wiecie, naturalnie. Ja Wam tam nagrywałam pewne momenty, musiałam wyciszyć, bo albo się strasznie darli, wiecie, że niby tam wyciąga tą strzałę z mu z brzucha, albo ten y, krzyżak tam coś tam krzyczał na, y, na tych y, swoich krzyżaków, więc y, to wyciszyłam. No ale myślę, że ta muzyczka Wam się podobała i jak, jakby, jakby nie, nie przeszkadzało to. Zresztą wiecie co, w trakcie tej wycieczki, w trakcie tego oprowadzania, ponieważ było kilka grup, z momentami żeśmy się spotykali z innymi wcześniejszymi już grupami, to był taki hałas, więc słychać było rozmowy i, i dlatego tą muzyczkę włączyłam. No ale dla nas to pamiątka, a wiem, że jest na kanale sporo osób, e, dziewczyn, bo nigdy panowie jakby nie, nie komentowali chyba tych e, filmików z zamkami, które, e, dziewczyn, które bardzo lubią oglądać zamki, więc super, jeżeli Wam się to spodobało. Mówię, dla nas pamiątka, dla Was coś nowego. Zobaczycie mniej więcej taką, taką pigułeczkę tego, co można zobaczyć podczas nocnego zwiedzania w Malborku. No i co? No i, i wracając tam, żeśmy jeszcze właśnie widzieli te żurawie. A teraz byliśmy u Kingi, ponieważ Kinga jutro ma imieniny, pojutrze nasz Kuba ma imieniny. <laughs> Złożyliśmy życzenia jej, tam Kinga przygotowała taki mały poczęstunek, no i fajnie, tak sympatycznie. Coś jeszcze miałam podziękować za te wszystkie sposoby na palca i, i, i dalszą część życzeń urodzinowych dla Sławka i dla Olusia. Bardzo, bardzo dziękujemy. Dziękuję za rady a propos czyszczenia tej bransoletki Pandory. Tak, pastą do zębów macie rację, ja też kiedyś myłam nawet szczoteczką, tylko że słyszałam, że właśnie, żeby nie ścierać zanadto pastą do zębów, dlatego że ściera się to, to srebro, więc myślałam, że czymś może delikatniejszym, wiecie, jakoś mi to, ale chyba będę musiała, dlatego że nic to nie pomogło, powiem Wam, to namaczanie. Te, te rady z TikToka yy, są czasem takie, wiecie, o kant tyłka potłuc, nie? No ale czasem, czasem są fajne. Bardzo, bardzo, bardzo gorąco dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmie.